z budowy, gdzie pokażę Wam, jak wygląda mój projekt indywidualny. Opowiem też, dlaczego w ogóle zdecydowałem się na projekt indywidualny, a nie na gotowy. Dzisiaj jesteśmy w troszkę powiększonym składzie, bo poza mną jest tutaj też Benek, który odpowiada za moderację komentarzy, tam będzie czytał, czy są jakieś pytania, <laughs> mi przekazywał, <laughs> czy nie. No i oczywiście gdzieś tam w tle jeszcze gdzieś, o, Melonik sobie e, działa. E, no dobra, to może najpierw zaczniemy od takich podstawowych rzeczy. E, dlaczego projekt indywidualny, a nie gotowy? E, powodów jest kilka. Gotowe projekty domów szkieletowych e, najczęściej są dość słabe i nie są, nie jest to coś, co mi się bardzo podobało, zarówno jeżeli chodzi o metraż, o ułożenie pokoi i tak dalej. A że ja lubię sobie różne wymyślać, to
To jest sprawa, bo jak mówisz, to, to słychać u mnie jeszcze raz i to się zapętla.
tak?
Tak.
Faktycznie. A widzicie, pierwszy raz i tutaj pewne problemy techniczne. Dobra.
Muszę się trochę odsunąć.
Nie, to będę tak, wyłączymy Ci mikrofon i po prostu będziesz sobie go włączał, jak będziesz chciał się powiedzieć, dobra? A będę, ja ci będę dał swój mikrofon, jak będziesz chciał coś powiedzieć.
Trzymaj, to nie ma. Nie, raczej nie.
Ale zapętla się dlatego, że co, że wyłącz głos.
Nie, bo na przykład jak ja mówię, to na moim też się głośniku włącza i tak, tak w kółko.
A, bo tu masz głos włączony, tak?
No.
A, to było trzeba głos wyłączyć. <laughs> Dobra.
Ale że chodzi o to, że... Ale ja nie wiem, jak się włącza głos.
Dobra. Yy, no okej, pierwszy taki live'ik, pierwsze problemy techniczne, no cóż, taka zabawa. Yy, na czym Benek skończyłem?
Nie wiem.
Nigdy nie słuchasz mnie. <laughs> Dlaczego ojca nie słuchasz?
Tak dla zabawy, tak. O.
Tak dla zabawy, dla, dla zabawy mnie nie słucha. Yy, dobra, powoli w ogóle słoneczko wychodzi, no to fantastycznie, bo takie były chmury, chłodno. No dobra, to ten projekt indywidualny. No właśnie, projektowałem sobie tam różne rzeczy, różne opcje, jak to można zrobić,
Jest, dziadek szedł.
jak to można,
Haj, haj.
jak to sobie można ułożyć. Miałem wiele koncepcji. Na początku ten dom w ogóle miał być o wiele większy, miał być w kształcie litery L, z dachem w ogóle o innej geometrii i tak dalej. To zaraz Wam pokażę. Ale jak to zacząłem sobie myśleć, ile ta budowa będzie kosztowała, a przede wszystkim ile ona mi zajmie, to stwierdziłem, no kurczę, będę ten dom budował pięć lat. A chciałem go wybudować stosunkowo szybko, co prawda trwa to już półtora roku, no ale zależało mi, żeby ten stan zamknięty był jak najszybciej, ewentualnie go później rozbudować.
Natomiast to, co chciałem powiedzieć, to cała ta transmisja będzie podzielona tak naprawdę na dwie części. Pierwsza część to taka stricte oficjalna, gdzie będę właśnie pokazywał ten projekt, co, jak i dlaczego. A druga część będzie taka bardziej nieoficjalna, którą później po publikacji tego materiału na YouTubie usunę. I to będzie przejście przez to, co jest zrobione, bo to troszkę odbiega rzeczywistość od tego, co jest na YouTubie. Więc dla tych, którzy tutaj są, to zobaczycie, gdzie jestem, jak to wygląda, a inni zobaczą w swoim czasie, wtedy, kiedy te filmy wyedytuję. A nie wiem, kiedy to będzie. No, chciałbym jak najszybciej, no ale czasu brak, więc wszystko w swoim czasie. No dobrze, to może teraz przejdźmy do projektu. Więc projekt generalnie to jest powierzchnia zabudowy siedemdziesiąt metrów kwadratowych, bardzo prosta bryła, prostokąt. Później pokażę również, jak ten dom planuję rozbudować i to też dlaczego zrobiłem taką inną podłogę wentylowaną, bo wtedy to rozbudowa, mam nadzieję, że będzie...
Ale myślisz,
Poczekajcie, bo Benek coś tutaj mi mówi. Benio, dobrze, ale nie musimy czytać wszystkich komentarzy. Będą pytania, synek? To wtedy mi mów, dobra? No, moja mała tutaj pomoc, o, daje mi relację z tego, co się dzieje w komentarzach. No dobra. Teraz tak, tak jak mówiłem, bryła bardzo prosta, z salon z kuchnią, powierzchnia ponad trzydzieści metrów. Mamy tutaj okno tarasowe, dwa okna od strony południowej do kuchni i do jadalni. Mały wiatrołap, kotłownia, sypialnia i łazienka. I teraz tak, pierwotnie ten mój projekt był troszkę inny, bo on był w kształcie litery L. I to, czego tutaj nie widać, a w przyszłości mam nadzieję, że powstanie, to jest tutaj kolejne jakby skrzydło, o tu. I stąd taka bryła, bo teraz tak, ta łazienka stąd w bardzo prosty sposób może wywędrować tutaj. Instalację będę już miał pociągnięte tutaj w podłodze wentylowanej, więc pod spodem wszystko elegancko się tylko przez tą ścianę przebije i będę musiał mógł tutaj sobie zrobić. I tutaj powstaną kolejne dwa pokoje, kolejne dwie sypialnie. Dzięki czemu mam nadzieję, że ten budynek będzie większy i bardziej funkcjonalny. I to był generalnie inicjalny plan. Natomiast jego budowa zajęłaby bardzo długo. Dlatego no, zrezygnowałem, postanowiłem to jakoś podzielić i zrobić to tak, żeby w przyszłości można było to wszystko rozbudowywać. Natomiast dosłownie wczoraj wpadł mi do głowy jeszcze jeden ciekawy pomysł, który, dzięki któremu uniknę przenoszenia łazienki stąd tu. Mianowicie łazienkę mogę zrobić o tu.
Tu byłby korytarz, który w przyszłości będzie prowadził do nowego skrzydła, a w teraźniejszości do łazienki i do sypialni. Nie wiem, czy to będzie dobrze tutaj widać i będzie to dobrze pokazane. Oczywiście tutaj rysuję na jakimś planie, to trochę słabo. Natomiast jest to koncepcja, myślę, że warta e, rozważenia. Mm. Wtedy, wtedy tylko tak, tu będą drzwi do, do salonu e, i jadalnia, która miała być pierwotnie tutaj, zostanie przeniesiona bardziej tutaj. Myślę, że jakoś w ten sposób ustawiona. No nie wiem, jeżeli ktoś jakby jest w stanie sobie zwizualizować ten mój pomysł, to yy, czekam na jakieś komentarze, co o tym myślicie, tak? Życie tą rozbudowę. I tutaj synek mówi mi, że mam jakieś pytanie. A
A czy nie lepiej pójść w górę, zamiast budować skrzydło domu?
w górę. Myślałem o tym, o tym, żeby pójść w górę i jakby gdzieś tam w mojej głowie też była taka możliwość, że tutaj powstanie drugie piętro po skrzydle, żeby to był jeszcze większy, ale nie wiem, czy chcesz, był aż tak duży. Natomiast domy piętrowe jakby dla mnie mają dwa problemy. No pierwszy problem stricte z wykonaniem, no bo sama konstrukcja jest o wiele bardziej skomplikowana, wyższa i trudniejsza do realizacji. No, że robię to po raz pierwszy, to nie chciałem też się porywać z motyką na słońce. Natomiast gdzieś tam w, z tyłu głowy myślę o tym, albo też myślałem, bo była też taka koncepcja, że tutaj, gdzie jest ten hol, łazienka tutaj wypadnie, a tu będzie klatka schodowa. O, czekajcie, gdzie nie pokazuję. O, jeszcze raz. Że łazienka stąd pójdzie tu, tu się zrobi duża przestrzeń, gdzie będzie, która będzie klatką schodową. Więc to też jest do e, przemyślenia i do zastanowienia się. No zobaczymy, jakie będą plany, zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Także, jak widzicie, bardzo prosty projekcik, jeżeli chodzi o architekturę. Teraz to, co chciałem Wam pokazać, to może projekt yy, techniczny i jedyną jego zaletą jest to, że jest. No niestety tutaj poszedłem po kosztach i wybrałem bardzo kiepskiego projektanta i architekta, więc oni sobie tutaj mi to zrobili. E, tak mniej więcej wyglądało wyrysowanie e, ścian e, w domu. Natomiast jeżeli chodzi o samą podłogę i później dach, no to była tragedia, dlatego znalazłem lepszego konstruktora, który zrobił mi to wszystko od nowa. Więc mój aktualny projekt podłogi wygląda w ten sposób. Bardzo prosty, mało drewna, bardzo wytrzymały, wszystko jest elegancko rozrysowane. Wcześniejszy projekt zakładał, że tutaj tego drewna będzie dosłownie dwa razy więcej, że prawie to wyglądało jak lita podłoga. I tak samo niestety sprawa się miała z dachem. Miała, była to klasyczna więźba. Ja może Wam pokażę, gdzieś tutaj to powinno być. O, to jest przekrój boczny.
O, to jest projekt podłogi. O. Dużo przewiązek, bardzo dużo, bardzo duże przekroje, wszystkie są podwójne belki. No i mega fajnie wytrzymała podłoga, no tylko gdybym chciał tutaj postawić wielkie jedno akwarium, a tam jest bodajże było przeliczone na metr kwadratowy na pięćset albo osiemset kilogramów. To nie jestem w stanie sobie wyobrazić, chciałbym tam postawić, żeby ważyło na metr kwadratowy pięćset kilogramów. No ale takie była, taka była projektowa, e, projektowe obciążenie. Więc lipa. Tak samo jeżeli chodzi o dach. O, tu jest akurat dach. Też bardzo duże przekroje, e, klasyczna e, więźba krokwiowo-jętkowa. E, niby ok, ale bardzo droga w wykonaniu, potężna, jakbym tam chciał mieć chyba dachówkę ceramiczną, a ja nie mam dachówki, tylko gont. No dobrze, wracając teraz, o, a dlatego zmieniłem to na wiązary i odcinek na temat wiązarów jest w trakcie montażu. Powoli sobie go tam tworzę, więc wkrótce mam nadzieję, że Wam opublikuję. No ale projektant, który znalazłem, zrobiłem bardzo fajny projekt, bardzo fajnych wiązarów. Wszystko byłem w stanie sam na placu budowy złożyć i później wytargać na ściany. Więc myślę, że proces bardzo ciekawy, bardzo interesujący, to Wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądało. I częściowo Wam pokażę dzisiaj, dla tych, którzy staną, do tej drugiej nieopisanej części, gdzie Wam pokażę, gdzie w ogóle jesteśmy z tą budową. No dobrze, jeżeli chodzi o mnie, to mi się wydaje, że chyba pokazałem Wam wszystko i powiedziałem wszystko, co dla mnie jest najistotniejsze. Pytań na razie nie ma, więc myślę, że powoli możemy tą część zamykać. Ten materiał i to, co teraz powiedziałem, będzie dostępne na kanale do obejrzenia, więc jeżeli komuś się nasunie jeszcze jakieś pytanie, to zapraszam do komentarzy. Później może nagram jeszcze jeden odcinek albo live na temat tego, no, na temat odpowiedzi na te pytania. Także to jest tyle, co zobaczycie na YouTubie. Ja dziękuję i żegnam się.